Erik, brawo za dzisiejszy mecz, niesamowicie ważne 3 punkty. Jak skomentujesz ten mecz w kilku słowach i skomentujesz swój występ w tym spotkaniu?
No tak jak mówiliście, bardzo ważne zwycięstwo dla nas. Po ostatnim meczu nie byliśmy zadowoleni z tym 2-2 w Krakowie, ale był ten mecz bardzo ważny, że wygraliśmy i teraz będzie trochę łatwiej przygotować się za następny mecz, za puchar, za następny mecz z Termalicą, ale myślę, że zagraliśmy bardzo dobry mecz. Tak, mieliśmy piłkę, kontrolowaliśmy wszystko i ta jedna bramka Jimeneza dała nam 3 punkty. No a mój więc tak, był dobrze, może każdy mecz może być jeszcze lepiej. No.
No właśnie, teraz bardzo ciężki okres przed wami. Dzisiaj mecz, w środę mecz, za tydzień mecz, ale kondycyjnie czujecie się chyba dobrze. No dzisiaj po tobie było widać, że żelazne płuca na wahadle.
No tak, przygotowani jsme dobrze i myślę, że tu nie będzie problemu z fizyką i każdy piłkarz lubi grać mecz na każde 3 dni, także to jest ten taki europejski rytm i cieszymy się, że możemy grać na każde 3 dni i idziemy dalej pozytywnie.
To jeszcze pytanie zupełnie z innej tematyki. Dzisiaj finał Słowenia, Włochy w katowickim Spodku. Będziesz kibicował swoim?
Jasne, kibicowałem wczoraj, kibicuję dzisiaj i mam nadzieję, że koniecznie wygramy to Mistrzostwo Europy. 2 razy przegraliśmy w finale i dzisiaj mamy nowe szanse i mam nadzieję, że będzie zlota.
No to niech Słowenia ma złoto, a ty z Górnikiem zdobądź Mistrzostwo Polski. Tego ci życzymy.
Dziękuję bardzo.